Witajcie w naszej dzisiejszej językowej podróży. Skupimy się na czymś, co jest, no wiesz, absolutnym fundamentem naszej komunikacji, na zdaniach złożonych w języku polskim.
Mhm.
Może to brzmi trochę szkolnie, przyznaję, ale obiecuję, podejdziemy do tego inaczej. Jak do odkrywania tajników budowania naprawdę klarownych i ciekawych wypowiedzi.
To dobre podejście.
Pomyślmy o tym jak o zestawie klocków. Pokażemy, jak łączyć te proste elementy w bardziej, no, rozbudowane konstrukcje.
Tak.
Naszym celem jest, żeby po tym naszym spotkaniu każdy, czy to uczeń podstawówki, czy liceum, poczuł się pewniej w rozróżnianiu tych zdań. Pomoże nam w tym schemat, który mamy przed sobą. On naprawdę świetnie wizualizuje te struktury.
Dokładnie tak. Bo wiesz, zrozumienie, jak działają zdania złożone, to nie jest tylko kwestia, powiedzmy, dobrej oceny z polskiego.
Jasne.
To przede wszystkim jest umiejętność, no, precyzyjnego wyrażania myśli i też lepszego rozumienia tego, co czytamy czy słyszymy.
Mhm.
Te klocki, o których wspomniałaś, to jest świetna metafora. Zdania proste, czyli te z jednym czasownikiem, jednym orzeczeniem, są jak pojedyncze klocki.
Tak.
A zdania złożone to są te budowle, które z nich tworzymy, łącząc je na różne sposoby. I każdy sposób połączenia ma swoją logikę, no i swoją nazwę. Poznanie tych zasad naprawdę ułatwia życie.
No dobrze, to zacznijmy od absolutnych podstaw. Co to w ogóle jest to zdanie złożone? Ten nasz schemat podsuwa definicję. Wypowiedzenie złożone składa się z więcej niż dwóch wypowiedzeń składowych, zdań i lub równoważników zdania. Możemy to jakoś uprościć?
Jasne, spróbujmy. Najprościej mówiąc, jeśli w jednym, dłuższym zdaniu, tym od wielkiej litery do kropki, znajdziemy co najmniej dwa czasowniki, które oznaczają czynności lub stany.
Czyli dwa orzeczenia.
Tak, dokładnie. Dwa orzeczenia, to wtedy mamy do czynienia ze zdaniem złożonym. Te wypowiedzenia składowe, o których mówi definicja, to są właśnie te mniejsze części, te nasze klocki, które zawierają te orzeczenia.
Mhm.
Czasem zamiast takiego pełnego zdania z czasownikiem może być coś krótszego, co zdanie tylko przypomina, na przykład wieczór w mieście, to jest równoważnik zdania. Ale kluczowe jest to, że łączymy przynajmniej dwie takie części w jedną całość.
Dobrze. A żeby zobaczyć, jak to może wyglądać w praktyce, spójrzmy może na ten przykład podany na schemacie. On jest dość długi.
Tak, ten rozbudowany.
Adam i Ewa byli pierwszymi ludźmi i mieszkali w Edenie dopóty, dopóki Ewa, którą skusił szatan, nie zerwała jabłka z drzewa dobrego i złego.
Wow, tutaj tych klocków jest całkiem sporo. Widzę byli, mieszkali, skusił, zerwała.
Mhm.
To pokazuje, że te konstrukcje mogą być naprawdę, naprawdę rozbudowane.
Zdecydowanie. Ten przykład to już jest, powiedzmy, bardziej skomplikowana budowla. Ale spokojnie, my zaczniemy od prostszych połączeń, żeby złapać te podstawowe zasady.
Dobrze.
Najważniejszy podział, który widać na samej górze tego schematu, dzieli zdania złożone na dwie główne grupy. To są zdania złożone współrzędnie i zdania złożone podrzędnie.
Okej.
To są jakby dwie różne filozofie łączenia tych naszych klocków.
Dwie filozofie podoba mi się. No to rozpakujmy tę pierwszą. Zdania złożone współrzędnie. Opis mówi, że treści wypowiedzeń składowych pozostają ze sobą w relacji równorzędności. Co to znaczy, że są równorzędne?
Że są równe sobie. Jak partnerzy.
Dokładnie tak. Idealnie powiedziane. W zdaniu złożonym współrzędnie te połączone części, te mini zdania są na tym samym poziomie ważności. Żadne nie jest ważniejsze od drugiego, żadne nie służy drugiemu jako jego określenie.
Aha, są jak dwaj przyjaciele idące obok siebie. Często moglibyśmy je, wiesz, rozdzielić na dwa osobne, proste zdania i każde z nich miałoby sens.
Rozumiem.
Ale połączenie ich w jedno zdanie złożone, współrzędnie, pokazuje jednak pewną dodatkową relację między nimi, że coś dzieje się razem, albo jedno wynika z drugiego, albo sobie zaprzeczają i tak dalej. Ten schemat, on fajnie pokazuje te różne relacje za pomocą tych prostych wykresów z cyferkami 1 i 2.
Tak, widzę te wykresy. Pierwszy typ połączenia na tej liście to zdanie łączne. Już sama nazwa sugeruje, że po prostu coś łączy, dodaje. Jakie tu mamy spójniki? Schemat wymienia. I, oraz, także, a, zarazem.
Mhm.
Można też bez spójnika, prawda? Przecinkiem na przykład.
Tak, bezspójnikowo też.
Przykład. Przemija pokolenie i rodzi się pokolenie. Czyli po prostu stwierdzamy dwa fakty, które dzieją się jakoś obok siebie w czasie albo jeden po drugim. Ten wykres, prosta linia między 1 a 2, wydaje się to potwierdzać. Po prostu dodajemy informację A do informacji B.
Zgadza się. Treści tych zdań się sumują, łączą. To jest chyba najbardziej, podstawowy typ połączenia. Ale nie zawsze łączymy. Czasem chcemy coś wykluczyć. I tu pojawia się drugi typ. Zdanie wyłączające.
Wyłączające, czyli?
Tutaj jedno zdanie składowe jakby wyklucza treść drugiego. Często używamy tu zaprzeczeń. Spójniki to ani, ni, albo też może nie być spójnika. Przykład ze schematu. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało.
Czyli ani jedno, ani drugie.
Dokładnie. Nieprawda, że oko widziało i nieprawda, że ucho słyszało. Wykres dla tego typu to jest taka przerwana linia między 1 a 2. Ta przerwa może symbolizować właśnie to wykluczenie, że nie ma możliwości, żeby obie te rzeczy zaistniały.
Rozumiem.
Czyli nie łączymy, a wręcz przeciwnie, pokazujemy, że ani jedno, ani drugie się nie dzieje. A co jeśli chcemy pokazać kontrast? Jakieś przeciwieństwo?
No właśnie. Wtedy na scenę wkracza zdanie przeciwstawne. Tutaj, jak sama powiedziałaś, nazwa mówi wszystko. Spójniki to te bardzo popularne. Ale, lecz, a, jednak, jednakże, natomiast, zaś.
Używamy ich ciągle.
Tak. Przykład. Nie cierpi, jednak nie traci wiary. Jedna część mówi o braku cierpienia, a druga wprowadza coś, co mogłoby się wydawać sprzeczne w tej sytuacji, czyli zachowanie wiary. Wykres to są te strzałki skierowane przeciw sobie.
Mhm. Tak, to idealnie łapie tę ideę przeciwieństwa.
Świetnie to ujęłaś. Jedna część zdania wprowadza jakąś myśl, a druga ją kontrastuje, pokazuje inną stronę, wprowadza jakieś ale. To jest niezwykle przydatne, bo życie i świat rzadko są czarno-białe. Często musimy pokazać właśnie takie kontrasty.
No dobrze, lecimy dalej. Czwarty typ to zdanie rozłączne. Tutaj z kolei mamy do czynienia z alternatywą, z wyborem. Albo jedno, albo drugie.
Tak.
Spójniki to albo, bądź lub. Przykład. Odejdź albo przyłącz się do nas. Stawia nas przed wyborem jednej z dwóch opcji. I te opcje się wzajemnie wykluczają. No nie można jednocześnie odejść i się przyłączyć.
Racja.
Wykres ma strzałki w obie strony. Minus. Co to może symbolizować? Może właśnie tę możliwość wyboru, albo droga w jedną stronę, albo w drugą.
Tak, myślę, że tak. Kluczowe jest tu słowo albo lub jego synonimy. Treści tych zdań nie mogą być prawdziwe jednocześnie w danym kontekście. Po prostu wybieramy jedną z możliwości.
I został nam ostatni typ zdania złożonego współrzędnie na tym schemacie – zdanie wynikowe. Tutaj jedno zdanie jest logicznym skutkiem, wynikiem drugiego.
Przyczyna i skutek.
Właśnie, spójniki, które to sygnalizują. Więc, zatem, to też, dlatego. Czasem też bez spójnika. Przykład. Nie chciał czekać, więc wyszedł im na spotkanie. No, decyzja o wyjściu jest konsekwencją niechęci do czekania.
Mhm.
Wykres to strzałka idąca od 1 do 2. Kropka, ona jasno pokazuje ten kierunek. Od przyczyny, nie chciał czekać, do skutku wyszedł.
Przyczyna i skutek to jest sedno zdania wynikowego. Pierwsza część podaje powód, druga opisuje rezultat. I co ważne, pamiętajmy, że we wszystkich tych pięciu typach łącznym, wyłączającym, przeciwstawnym, rozłącznym i wynikowym te zdania składowe, te nasze klocki 1 i 2 są na równym poziomie ważności. Żadne nie jest podległe drugiemu.
Mnożędne połączenia, współrzędne, ale powiedziałeś na początku, że jest też ta druga filozofia łączenia klocków.
Zdania złożone podrzędnie. Tutaj relacja musi być inna, skoro sama nazwa sugeruje jakąś podrzędność. Jak to działa?
Zgadza się. Tu hierarchia jest kluczowa. W zdaniu złożonym podrzędnie mamy jedno zdanie, które jest jakby szefem. Nazywamy je zdaniem nadrzędnym, głównym.
Szef. Okej.
I mamy co najmniej jedno zdanie, które jest jak pracownik, zdanie podrzędne. Ono jest zależne od tego zdania nadrzędnego, służy mu, uzupełnia je, określa jakąś jego część.
Czyli pracuje dla szefa.
Właśnie. Wyobraź sobie, że zdanie nadrzędne ma jakąś lukę, jakieś niedopowiedzenie, a zdanie podrzędne tę lukę wypełnia. I najlepszym sposobem, żeby sprawdzić, czy mamy do czynienia ze zdaniem podrzędnym i jakiego jest typu, jest zadanie pytania.
Pytania. Mówiłeś o tym.
Tak. Zdanie podrzędne często odpowiada na pytanie, które moglibyśmy zadać do jakiejś części zdania nadrzędnego. Popatrzmy na te schematy na dole po prawej stronie. Tam zdanie podrzędne 2 jest narysowane pod zdaniem nadrzędnym 1.
A, faktycznie, piętrowo.
Ten układ piętrowy świetnie pokazuje tę zależność, tę hierarchię. Szef na górze, pracownik na dole.
Okej, hierarchia i pytania to brzmi jak dobry trop. To przyjrzyjmy się typom zdań podrzędnych wymienionych na schemacie. Pierwszy to zdanie podmiotowe. Opis mówi, że zastępuje podmiot zdania nadrzędnego. Podmiot odpowiada na pytania kto, co. Czy to znaczy, że całe zdanie podrzędne odpowiada na pytanie kto lub co zadane do orzeczania zdania nadrzędnego?
Tak jest.
Zobaczmy przykład. Ten będzie błogosławiony, kto okaże skruchę. Pytam, kto będzie błogosławiony? I odpowiedź te całe zdanie, kto okaże skruchę. Pasuje idealnie.
Dokładnie. Zamiast powiedzieć na przykład człowiek skruszony będzie błogosławiony, gdzie podmiotem jest człowiek skruszony, rozwijamy ten podmiot w całe zdanie. Kto okaże skruchę? To zdanie pełni funkcję podmiotu dla orzeczenia będzie błogosławiony.
Ciekawy mechanizm. Dobra, drugi typ. Zdanie orzecznikowe. To z kolei zastępuje orzecznik. Orzecznik to jest ta część orzeczenia imiennego, wiesz, w zdaniach z być, stać się, zostać.
Tak, która określa podmiot.
Która mówi nam, kim jest, czym jest, jaki jest podmiot. Przykład. Dobra. Dobra doczesne są tym, co przemija. Pytam, czym są dobra doczesne? Odpowiedź. Tym, co przemija. Wygląda na to, że zdanie co przemija pełni właśnie rolę takiego określenia, orzecznika.
Zgadza się. To zdanie podrzędne, co przemija, definiuje, czym są dobra doczesne, uzupełniając znaczenie czasownika są. Jest orzecznikiem.
Trzecie. Zdanie przydawkowe. Przydawka w zdaniu prostym określa rzeczownik, tak? Na przykład ładny dom, dom z cegły.
Mhm.
Zdanie przydawkowe robi to samo, tylko w formie zdania. Odpowiada na pytania typowe dla przydawki. Jaki, który, czyj, ile. Przykład. To już działo się w wiekach, które były przed nami. Pytam, w jakich wiekach? No w tych, które były przed nami.
Właśnie.
Zdanie, które były przed nami, określa rzeczownik wiekach. Działa jak przymiotnik, tylko jest dłuższe, w formie zdania.
Idealnie. Zamiast krótkiego określenia, na przykład w dawnych wiekach, dostajemy całe zdanie podrzędne, które precyzuje, o jakie wieki chodzi.
Czwarte. Zdanie okolicznikowe. Okolicznik w zdaniu prostym określa okoliczności czynności. Pamiętam. Idę szybko, idę do domu, idę wieczorem.
Tak.
Zdanie okolicznikowe robi to samo, odpowiadając na pytania o okoliczności. Gdzie? Kiedy? Jak? Po co? Dlaczego? Mimo czego? Pod jakim warunkiem? I tak dalej. Przykład ze schematu. Pójdziemy tam, gdzie ludzie są dobrzy. Pytam, gdzie pójdziemy? Odpowiedź. Gdzie ludzie są dobrzy. To zdanie określa miejsce. Ale tych pytań jest mnóstwo. To musi być bardzo pojemna kategoria.
I taka właśnie jest. To jest jedna z najszerszych i najbardziej, różnorodnych kategorii zdań podrzędnych. Mamy zdania okolicznikowe miejsca, jak w tym przykładzie. Mamy zdania okolicznikowe czasu, na przykład. Kiedy wstało słońce, wyruszyli w drogę. Pytanie, kiedy wyruszyli?
Aha.
Sposobu. Mówił tak, jakby się bał. Pytanie, jak mówił? Celu. Ćwiczy codziennie, aby wygrać zawody. Pytanie, po co ćwiczy?
Rozumiem.
Przyczyny. Spóźnił się, ponieważ zaspał. Pytanie, dlaczego się spóźnił? Przyzwolenia. Chociaż był zmęczony, pracował dalej. Pytanie, mimo czego pracował? Warunku. Jeśli się postarasz, osiągniesz sukces. Pytanie, pod jakim warunkiem osiągniesz?
Wow.
Kluczem jest zawsze zadanie odpowiedniego pytania o okoliczność do orzeczenia zdania nadrzędnego.
Rzeczywiście, dużo możliwości. Piąty typ to zdanie dopełnieniowe. Dopełnienie w zdaniu prostym to ta część zdania, która odpowiada na pytania przypadków zależnych, tak? Kogo, czego, komu, czemu, kogo, co i tak dalej.
Tak, uzupełnia najczęściej czasownik.
Na przykład, czytam książkę, myślę o tobie. Zdanie dopełnieniowe robi to samo. Przykład. Nie dostrzegł tego, czego szukał. Pytam, czego nie dostrzegł? Odpowiedź. Tego, czego szukał. Wygląda na to, że zdanie czego szukał działa jak dopełnienie dla czasownika nie dostrzegł.
Dokładnie. To zdanie podrzędne mówi nam, czego dotyczyła czynność niedostrzegania, uzupełnia znaczenie czasownika.
I mamy jeszcze ostatni typ wymieniony na tym schemacie.
Zdanie rozwijające. Tutaj opis jest trochę inny. Zastępuje treść części zdania nadrzędnego, lecz rozwija treść wypowiedzenia nadrzędnego. To brzmi, no, trochę tajemniczo.
Trochę inaczej, prawda?
Tak. Przykład. Syn marnotrawny wrócił, co ucieszyło ojca. Czy tu można zadać jakieś pytanie? Chyba nie pasuje ani kto co, ani jaki, ani gdzie, kiedy, jak. To zdanie, co ucieszyło ojca, odnosi się jakby do całego faktu, że syn wrócił.
Masz rację. To jest specyficzny typ. Zdanie rozwijające często jest wprowadzone przez zaimek co. I faktycznie ono nie odpowiada na te typowe pytania jak inne zdania podrzędne. Ono odnosi się do całego treści zdania nadrzędnego, jakby ją komentując, dodając informacje o skutku, o ocenie, o reakcji na ten fakt.
Aha.
W tym przykładzie fakt powrotu syna spowodował radość ojca. Zdanie podrzędne rozwija tę informację, komentuje ją. To jest takie dopowiedzenie do całości.
Okej, czyli przeszliśmy przez wszystkie typy pokazane na schemacie. Wygląda na to, że kluczowe jest, żeby zapamiętać tę podstawową różnicę. Zdania współrzędne to równorzędni partnerzy, równi sobie, a w zdaniach podrzędnych mamy szefa, nadrzędne i pracownika, podrzędne, który dla niego pracuje, uzupełniając informacje.
Tak.
I te pytania to chyba naprawdę jest najlepszy sposób na rozróżnianie zdań podrzędnych.
Zdecydowanie. Pytania są tu niezastąpione. I żeby to wszystko uporządkować, zwłaszcza jeśli ktoś chciałby sobie, no wiesz, powtórzyć materiał przed jakimś sprawdzianem, to może zbierzmy najważniejsze punkty do zapamiętania.
Świetny pomysł, taka ściągawka.
Coś w tym stylu. Po pierwsze, zdanie złożone to takie, które ma więcej niż jedno orzeczenie, czyli co najmniej dwa czasowniki w formie osobowej. Składa się z co najmniej dwóch mini zdań, czyli zdań składowych.
Jasne.
Po drugie, główny podział to zdania złożone współrzędnie, gdzie części są równe sobie, jak partnerzy na tym samym poziomie.
Równorzędne.
Tak? I złożone podrzędnie, gdzie jedna część jest główna, nadrzędna, a druga od niej zależy, jest podrzędna, jakby pod nią.
Szef i pracownik.
Dokładnie. Po trzecie, zdania współrzędnie złożone pokazują różne relacje logiczne między tymi równymi częściami. Mogą łączyć fakty, na przykład spójnik i, zdanie łączne. Mogą pokazywać alternatywę lub wybór, na przykład albo, zdanie rozłączne.
Mhm.
Mogą przeciwstawiać informacje, na przykład ale, zdanie przeciwstawne. Pokazywać wynik lub skutek, na przykład więc, zdanie wynikowe. Albo wykluczać obie możliwości, na przykład ani, zdanie wyłączające. Rozpoznajemy je po spójnikach albo po ich braku. No i po sensie.
Dobrze.
Po czwarte, zdania podrzędnie złożone rozpoznajemy najczęściej po tym, na jakie pytanie odpowiadają względem zdania nadrzędnego. Mamy podmiotowe, pytanie kto co, orzecznikowe, jaki jest, kim jest, czym jest, dopełnieniowe, pytania przypadków, kogo, czego, komu, czemu i tak dalej.
Tak.
Przydawkowe, jaki, który, czyj, ile, okolicznikowe, te od okoliczności, gdzie, kiedy, jak, po co, dlaczego i tak dalej. No i jest też to specyficzne zdanie rozwijające, które komentuje całe zdanie nadrzędne.
Zapamiętam.
I po piąte, ostatnia rzecz. Te wykresy zdań, które często rysuje się w szkole i które są na naszym schemacie, one pomagają zobaczyć tę strukturę. Dla zdań współrzędnych części są na jednym poziomie, taki poziomy układ.
Linia prosta lub ze strzałkami.
Tak, a dla podrzędnych zdanie podrzędne rysuje się pod nadrzędnym, taki układ piętrowy.
Świetne podsumowanie. Myślę, że bardzo pomocne, idealne do szybkiej powtórki. A na koniec może taka myśl do zabrania ze sobą.
Słucham.
Zacznijmy teraz bardziej świadomie przyglądać się zdaniom. Tym, których sami używamy i tym, które słyszymy lub czytamy na co dzień w książkach, artykułach, w internecie, no, w rozmowach.
Dobry pomysł.
Spróbujmy rozpoznać te struktury w praktyce. Zobaczymy wtedy, że to jest trochę jak odkrywanie kodu, który sprawia, że nasz język działa. Gramatyka naprawdę staje się logiczna i, co ciekawe, nawet fascynująca, gdy zobaczymy, jak pomaga nam precyzyjnie i ciekawie budować myśli.
Mhm.
To nie są tylko jakieś suche zasady, to są narzędzia. Narzędzia do lepszego komunikowania się.